Dajemy słonia, kto chce słonia? Abadaba! No, słoń będzie dobry. Do jedzenia czy do jeżdżenia? Do jeżdżenia oczywiście. Okej, zobaczmy, ile koszt... 0 zł. Okej, macie tego słonia. Mam. Ui. Uuu. Jej, uda. Chyba to wszyscy. Ha. Fajnie. Ui. Udało ci się. Tak, sprzedałem. Ja jestem tutaj. <laughs> Nie lubimy go. Okej, chodźmy. Uff. Dziwne, że... Znaczy, haha! Wreszcie! Mogę wreszcie stać w tej maszynie, która po prostu tu jest bez powodu. Mogę wreszcie cię rozwalić. Nie jesteś nawet moim bratem. Po co jesteś tu? Myślałem, że już cię nie ma przez jakiś czas. Ale ja jestem tutaj od zawsze, bracie. Przestań mnie nazywać bratem. By mnie nie mówił, że lepiej tego nie robić, ale lepiej tego nie robić. Ui! Co się dzieje? Dziwnie się czuję po prostu. Jakbym nie miał energii. Przecież masz energię. Jakbyś nie miał, to coś się... Nic się nie dzieje. No powiedzmy tak. Chodźmy do innych.
Jak dobrze sobie iść. La. A co to? Pff. Pff, a, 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 tak pali! Pali! A, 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 a. O, dzień dobry. A, ach, więc co, jest gdzieś jakaś woda? Nie mów o wodzie w tej chwili. A, a, e, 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 o. A, przestań! Puść mnie! Puszczaj! Puszczaj! Idę do innych. O! Chwila, czy ty jesteś ty gościu, który czasem był nazywany Nie mów tego! Za chwilę cię! O, to tyle. Gdzie jestem? Za chwilę cię rozwalę. Nie pamiętasz? Przecież jestem z... No, wiesz, duchem jestem. A i w ogóle, no przepraszam, jakieś 2 sezony temu nikt nie mógł mnie widzieć oprócz Stitcha, a teraz każdy po prostu widzi mnie. Nie, bo jest potrzebne, że... To jest potrzebne, żeby zrobić resztę odcinka. Żeby to robiło sens. A, ja nie mi robiło, miało sens. Lepszy polski. Chwila, ale co mówiłeś? O nie. Tylko żartowałem.
Mamo, obronę 25 na moim mieczu. Nie można takiego achievementu mieć. No i wszystko jest. Czy ktoś ma... Co ty tutaj robisz? Okej, już miałem jedną warkę dzisiaj. Abadaba. Stitch, pamiętasz o pinacie, którą dostałeś na urodziny? E? E? To jest pinania ta druga. Puść mnie! Żartowałem. Hej, co ty? Ej, przecież myślałem, że jestem duchem. Teraz po prostu jesteś postacią, która umie latać. Dobrze zrobiłeś. Ej! Okej, rozumiem, rozumiem. No to jak możesz nam pomóc? Umiem pokonać prawie każdego. No, nawet szkieleta. Dobrze, to ty. Raz. A, pff. He? O, dzień dobry. A, pff. Czemu ona mogła takie coś zrobić? Ja, puśćcie, puśćcie! Pff. Mówię, puśćcie! Co to zrobisz? Nie, ona jest tylko dzieckiem. Po prostu rzuć ją gdzieś. Niech przeżyje, to przeżyje. Nie! No to idziemy. Chwila. Najpierw moje coś. Pff, musimy to naprawić. Naprawienie. Okej, to idziesz z nami do... Już idziesz z nami na drugą stronę czwartej ściany? Okej. Okay. Pójdę, pójdę.
Ui. Czemu nie wszyscy są już? Pff. Jestem. Odłóż pistolet, nie. Pff. Wróciłem. Okej, Robo. No bo ty możesz pierwszy. Ale po co? Co wszystkich nas tutaj zawołałeś? No, chcę wiedzieć. Tylko tak buź, bo mój stary głos został jedyne to coś. My potrzebujemy. Dodatkowo czemu tak mówisz, naprawdę. Ale inaczej, czyli musimy zrobić plan. Ten zegarmistrz coś złego na pewno. No, wróciłem. Nie, nie byłeś zaproszony. Okej, jestem. Jak ja poleciałem dalej niż on, nie wiem. Ja jestem zrobiony z obsydianu. Okej, to teraz robi trochę więcej sensu. I w ogóle gdzie jest SG5? Nie, 6. Nie mamy zielonego pojęcia. <laughs> Chcesz iść na przygodę? Nie, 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 nie. Idziemy na przygodę, bratunku! Okej, Creeper, teraz twoja kolej. Okej, wracę. Zajmę swoje miejsce. Dzisiaj Wither szkielet przyszedł i mnie kopnął w dupę, jak oczywiście, bo nie wiem jak on miał mech i dodatkowo bo mnie miał jakieś milion lat może treningu z tym mieczem i pff. Dzień dobry!